Jesteśmy w Steblewie, na tle świetlicy wiejskiej, która gościła dzisiaj z inicjatywy lokalnej grupy działania Trzy Krajobrazy uczestników konkursu drugiej edycji na markę lokalną Trzy Krajobrazy Ziemi Gdańskiej. Wielogodzinne smagania uczestników konkursu w trzech kategoriach: produkt spożywczy, rękodzieło oraz inicjatywy lokalne zakończyło się przyznaniem trzech nominacji w każdej kategorii. Pragnę tutaj zaznaczyć i wyrazić wdzięczność, że cały ten konkurs to dzieło pani prezes LGD Trzy Krajobrazy, pani Emilii Grzyb.
Taka kolej rzeczy jest, jak on strasznie dręczy mnie. Przecież zna mnie, przecież wie. Cia, cia, cia.
Spośród tych nominacji dzisiaj przyznanych zostaną wyłonieni laureaci, którym zostaną wręczone statuetki oraz certyfikaty marki lokalnej Trzy Krajobrazy Ziemi Gdańskiej na gali, która odbędzie się w Ośrodku Sportu i Rekreacji Gminy Pruszcz Gdański w Cieplewie 27 lutego o godzinie 17.